On z jednej strony nie ma oka. Zaskroniec ma rybkę.
Ale mamy piękny dzień. Toddy też już wstał. Zaczynamy nowy dzień od kawki i herbatki.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy, witamy.
Jak wiecie, jest majówka.
Jesteśmy nad zalewem na Chechło.
Na biwaku całkowicie za free. Myśleliśmy, że bramki będą zamknięte, jednak są otwarte. Nawet to i to je postawili. Są kosze na śmieci. Jedyny minus.
Kosze też przywieźli, także jest dobrze.
No, jedyny minus to nie ma wody. Ale zawsze sobie można podejść tutaj do rybaczówki i napełnić, ale nie całymi grupami, całe stado tam przyjdzie, no to raczej nie. <laughs> Tylko po znajomości jakby coś.
To co, zapraszamy na kolejny odcinek.
Dokładnie. Piękna pogoda, słoneczko świeci. Dzisiaj zero wiatru, praktycznie cały tydzień wiało, a dzisiaj fajna, spokojna woda. Także zapraszamy na film. Nie ma jak śniadanie na łonie natury.
Coś pięknego.
Wszystko lepiej smakuje.
A jeszcze nie powiedzieliśmy wam, co się stało dzisiaj w nocy, znaczy poprzedniej nocy. Chcemy iść spać, nie wiem, która była, koło pierwszej chyba. Patrzymy, a tu nie ma powietrza w materacu. Znaczy jest, ale jest taki flak. Się okazało, że nam się kolejna dziurka zrobiła.
W tym samym miejscu, dlatego musimy...
Znaczy nie w tym samym miejscu, tylko obok.
Chodzi o to, że jak wychodzimy z tej sypialni, to zawsze w tym samym miejscu siadamy. Tam jest największe obciążenie się robi. Dlatego musimy teraz dzisiaj obrócić te łóżko o 360 stopni, nie?
Zaraz wam to pokażemy, gdzie ta dziurka jest i jak to załataliśmy na szybko.
Ale dobrze, że kupiliśmy ten zestaw naprawczy.
No dobra, zaraz tam przejdziemy do namiotu i pokażemy. Tu jest ta poprzednia dziura, a tu jest ta, która zrobiła nam się w nocy dzisiaj. Także praktycznie na tej samej linii, ale tu z tej strony. A ta fajnie trzymie, tu się nic nie dzieje. A to zobaczymy, jak długo wytrzyma. Dzisiaj odbyły się zawody wędkarskie w łowieniu z łódki.
Spinningowe na szczupaka.
Tak jest. Właśnie wędkarze spływają do bazy,
Już spływają. Myśmy się nie załapali.
bo nawet nie wiedzieliśmy, że takie zawody będą organizowane.
No. Może z koła Tarnowskiej Góry.
Tarnowskiej, no może z koła Tarnowskiej Góry, a ty należysz do koła Radzionków.
Dokładnie.
Wypływali chyba, nie? O 6 rano, czy jakoś tak.
6 rano żeśmy pobudkę mieli.
I teraz właśnie ogłosili koniec zawodów.
<laughs>
Dochodzi 13. Jest coś?
Słomi. Nie, nie ma.
Nic nie ma. Fałszywy alarm.
Jest ryba.
Nie wiem.
Czy nie ma ryby?
Chyba ryba jest.
Ja?
No.
<laughs> Ale fajnie.
Nie wiem, tak mi się wydaje. Podbierak przyszykuj. Nie wiem, czy ta ryba.
Urwała się.
Ja, ta. Ach!
A to pech. Nie ma ryby.
Dobra, montujemy sobie teraz świetliki na noc. Dzisiaj byłem ekstra po robaczki, po dendrobeny. Dostałem puste opakowanie. Jedna dendrobena była. Zawsze sprawdzałem, czy żyją, czy co. Nie będę robił antyreklamy tego sklepu, ale znajduje się w Tarnowskich Górach.
Jest to dość popularny sklep wśród wędkarzy.
No, na W. Jedna dendrobena, nie wiem, czy ktoś z reklamacją tam przyszedł.
To jeszcze taka na pół żywa.
Masakra. No, nic, puste to było. Dobra, damy tutaj dzisiaj pelecik, słodki czosnek. Może się jakiś leszcz złapie. No to nie jest reklama. Używamy, jest sprawdzone.
To co tam teraz zakładasz na haczyk?
Dobra, kanapeczkę. Kanapeczkę, pelecik. Coś, czegoś coś zje, ale zawsze coś zostanie. Na końcu zostaje zawsze pelet. To jest najlepsza przynęta na karpia.
Ale ci ten pelet ręce pofarbował.
Strasznie żółto, no trudno. Życie. Dobra. Teraz dendrobena. Aha, to jest to opakowanie, co dostałem. Proszę bardzo. To jest dziureczka, nie wiem, powyłaziły chyba.
<laughs> Uciekły.
To otworzyłem. Patrzę, była jedna dendrobena. No nie, musiałem powyłazić gdzieś w sklepie. Zobaczcie. Masakra. Dobrze, że tu sąsiad pożyczył.
Oświetlę cię trochę, żeby cię było lepiej widać.
Dobra.
<laughs>
Kukurydza. Miód albo wanilia, zobaczymy. A damy może wanilię. Komary już zaczynają atakować.
No, ja jestem cała pogryziona. Myślałam, że komarów nie będzie jeszcze o tej porze roku.
Masakra. Ale kanapka! Będzie grubo. Robimy na feeder. Z foremką. Ale się już ciemno robi pomału.
O, bez przesadyzmu jeszcze tak ciemno nie jest.
Która jest godzina? 8:16. Jak to gada się żulo od kebaba. Kula się kręci, kula się kręci. To mają kebabika tu dzisiaj. Proszę bardzo. Byle było grubo. Myk! Idealnie.
Słodki czosnek był. Ultraskopex był. A teraz damy słodki czosnek. Może jakiś leszczunio przypłynie. Zobaczymy.
Dobra, leci druga kula. Druga kula kebaba. Niech moc będzie z tobą. Idealnie.
Słuchajcie, jest gdzieś koło 20, nie wiem, może trzeciej i chodzą panowie z kontroli. Kontrolują wędkarzy. Tego jeszcze żeśmy nie przeżyli <laughs> o tej godzinie. A wędkarzy jest naprawdę sporo. Mamy rybę. Wiem, że nic nie widać,
Fajne branie było. Albo?
ale nic nie widać.
Ja, jest ryba. Tu też.
Tu też.
Zaciągaj. Ja, tu jest ryba.
Ale jaja.
Proszę bardzo.
Kurde, nic nie widać.
Kurde.
Jezus, ale karp. Kurde, tu nic nie widać.
O, gadałem. Tu też.
Jezus, wędkę porywa. <laughs> Jezus, ale się działo. Todi aż przyleciał. <laughs> Kurczę, tu trzeba iść po latarkę. Dobra, teraz wam poświecę.
Tak, no.
I zobaczycie sobie karpicha fajnego. Tomek poszedł po miarkę, żeby go zmierzyć. Zobaczymy, czy jest wymiarowy, czy nie jest wymiarowy.
Trzymaj, odhaczymy. Kurde, zapomniałem tej maty karpiowej. No, 38 centymetrów, dobra.
Zostawimy go już, już se płyń. Już se płyń. Poszedł.
Gotowaliśmy wodę na herbatę i kawę i nam się gaz skończył. Trzeba wymienić.
Ważniejsze prosto wkręcić.
Nie jesteśmy pewni, czy nam się to dobrze tam wkręciło. <laughs> Robimy próbne odpalanie. Trzeba się odsunąć. Nie wiadomo, czy nie będzie wielkiego boomu. Zapałki są zawilgocone. Jest.
Dobra.
Dobra. Jest dobrze. Tak. I się gotuje dalej.
Tak. Dobra, już zostaw, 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 on już tu jest.
To ja będę zwijać ten wędkę.
Nagrywasz?
Ja.
O, ja myślałem, że to jest zaczep. Nie, karp, karp. No to mamy karp.
Proszę Państwa, mamy karpika.
Kurde, myślałem normalnie, że to jest zaczep. <laughs> Siedział tak przy dnie.
A tu karpik.
41. 42.
Dobra, śniadanie zjedzone, trzeba teraz ten bajzel ogarnąć tu.
No syf tu jak nie wiem, wszystko leci z tego drzewa.
Serki, szyneczki do lodówy idą. Cak, cak. Zamykamy. Jeszcze syfek w namiocie trzeba ogarnąć. No i ogarnięte. Jest?
Jest, jest, jest.
Ale fajnie. Ciekawe co.
Nie wiem co.
Dobra, wyholujesz ją, czy...
Czekaj, holuję, holuję. Dasz mi podbierak. Kurde, zmieniłem sobie na ten, bo mi się baterie wyładowały. W tych sygnalizatorach. Jest, jest coś.
Coś jest.
Idę.
Jest.
Jest.
Mhm. To jest znowu karp. Chyba?
Kurde, no teraz zawróciłem.
Albo ten albo sumik.
Karp?
Nie, to jest karp, ten karp chyba. Ja, to jest karp.
Jest, mamy!
Kolejny karp.
Drugiego dzisiaj.
A w sumie to trzeciego.
A! Ale mniejszy chyba, nie?
No, też mi się wydaje, że jest mniejszy. Ale nie dużo, 30 parę centymetrów może mieć.
41. Jakaś haja tam jest normalnie. Akcja na całego.
Już policja przyjechała i będą z gościem porządek robić. Obczajcie, jaki tam fajer jest. <laughs> Impreza na całego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć ognisk.
Siedzi.
Jest ryba.
Jest.
Ale fajnie. Nie wiem, tu nic nie widać chyba w tej kamerze.
Podbierak.
A widzisz, kaloszki ci się przydały.
No, no, no. Kurde, bele.
Kurczę, albo zahaczyłeś żyłką.
Jest karp. Zahaczyłem. Daj mi ten podbierak, szybko.
Masz.
I co? Kurczę, jakiś chaszcze żeś tu wyciągnął.
Gdzie jest ta ryba?
Jak gdzie jest ryba?
No jest tu.
W siatce jest.
<laughs> Pojechali sąsiedzi, których pozdrawiam.
<laughs> Kurde, co ty tu za chaszcze wyciągasz? No.
O, mały.
Ale no nie jest za duży. I jeszcze w chaszczach do tego.
Ale jest. Zaraz zmierzymy.
A, bo znowu taki koło 40 pewnie będzie.
Ledwo co pojechali sąsiedzi.
No.
Tak jak mówiłem wcześniej. Mówiłem, zostańcie, bo jutro będą brania dobre.
Co?
40.
No, takie czterdziechy tu chodzą.
To co? On z jednej strony nie ma oka.
Masakra.
Szkoda go zostawiać naprawdę. W łowisku chyba go weźmiemy.
Ale masz zarąbisty strój.
No chyba to wykosi.
<laughs> Tomek będzie kosił chaszcze. Co ty za kosę masz?
Pożyczoną od sąsiada. Mojej już.
Co byś to do obiadu wykosił? <laughs>
Może masz ryby łowić, to trzeba porządek chyba zrobić.
No a co? Nie ma tak łatwo. No i elegancko wykoszone. Teraz można łowić.
To zaczynamy zabawę. Pelecik, słodki czosnek, tropi, ziko, czosnek, także zobaczymy. Wczoraj wszystko na słodko było, dzisiaj coś bardziej aromatycznego. Tutaj mam też fajny patent, żeby się fajnie zanęta, kula zanętowa odklejała. Wystarczy tutaj posmarować sobie wacikiem z oleju. Zanęta fajnie będzie wychodziła z tej foremki. Zaraz wam to zaprezentuję. Tak ładnie obijamy. Wkładamy. Voila, proszę bardzo. I tak się też po śląsku karminadle klopsy robi. Wystarczy ręce posmarować sobie trochę olejem i po prostu lepiej odchodzi, nie? Ten cały farsz. Mi się ta gumka z przyponu urwała, więc zastosowałem, po co mam cały przypon zmieniać. W tym zestawie do zakładania peletu takie dodatkowe gumki były. I sobie to na haczyk założyłem. To jest pelecik, kokosowa słodycz, kukurydza i mała pinka.
Oj.
Teraz inaczej robię.
Jak?
On też tak robi, tak, nie?
No.
Bo zawsze dawałem pod spód, nie? To się wbiło. A teraz sobie zrobimy od góry.
Mhm. Aha. Takie buty.
Tak, teraz. Zaraz jak to było.
Tak, będzie na samej górze. Będzie na samej górze i tu od razu ryba przychodzi.
To się dopiero okaże, czy przyjdzie.
Sprawdzimy.
Dobra. Fajnie, jest wcześnie rano, 7 chyba, nie? Albo no po 7 jakoś tak.
7:30 chyba.
Chyba mamy rybę.
Jeszcze chyba. Bo ta. Krump. Krumpik.
Coś tam siedzi na haczyku.
Będzie coś większego.
Sak.
Okej. Ja. Tu trzeba zwinąć ten zestaw. Drugi.
Albo też masz zaczep, bo mi...
Nie, to nie jest zaczep. Jest. Kurde. Ja, kurwa, to było. To był potwór. Ja nie mogę.
Poszedł w krzaki, nie ma ryby.
I wyjdzie ci. To mogła być ryba życia.
Tomka nie ma, muszę sobie sama teraz poradzić. Muszę was tu gdzieś postawić. Tu was stawiam, trzeba zacinać. Masakra. Znowu się urwała. Już kolejny raz, a była naprawdę duża, <laughs> bo było mi ją ciężko scholować.
Co tam się dzieje? Skroniec ma rybkę.
Ale malutką rybkę ma, no.
Kurde, za skroniec ma rybkę.
Kończymy już ten odcinek i w ogóle kończymy majówkę.
Dziękujemy widzom, którzy nas odwiedzili. Pozdrawiamy serdecznie. <laughs> Pozdrawiamy też Staszka i Jasię, z którymi nabrałem nowego doświadczenia w wędkowaniu. Też serdecznie dziękujemy.
Człowiek całe życie się uczy.
No właśnie.
<laughs>
Mam nadzieję, że się znów spotkamy. Ogólnie majowe wędkowanie zaliczamy do udanych. Złapaliśmy 5 karpi. Tak od 40 do 43 cm. Do tego były 3 potężne brania. Ale niestety ryba się wypięła, ale to naprawdę były potwory, nie?
No właśnie.
Jedne Mońka miała, jak poszłem do ubikacji. Stacja zasilania Allpowers R1500. Super się sprawdził i z lodówką kompresorową, i z naszymi gadżetami. Link do Allpowersa
R1500 albo do mniejszego ciut znajdziecie w opisie filmu z naszym kodem rabatowym.
No.
Macie 10% rabatu.
Jak się podobało, to zostawcie łapkę w górę.
Jak jesteście z nami, to zasubskrybujcie.
Będzie nam miło, jak zostawicie jakiś fajny komentarz pod filmem.
Dokładnie.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.